Właśnie sobie idę środkiem miasta. Jestem na Brookhaven, wielkim, pięknym mieście, ale jest w nocy trzecia. I trochę jestem w szoku, dlatego że skończyły mi się zapasy. Jedzenie i tu jest sklep. Tutaj mogę zrobić sobie zakupy, tylko w nocy? Czy dobrze ja robię? Ej, co tam w ogóle tam stoi na dole? Jakaś impreza tam jest? Hmm, nie, ja nie idę. Ja chcę tylko na zakupy. Dobra, podejdźmy sobie, wejdźmy do sklepu. Ale czekaj, zaraz, zaraz. Yy, dzwoni do mnie telefon. Yy, kto do mnie dzwoni teraz o trzeciej w nocy? Yy, nie wiem, czy odbierać. Yy, mam połączenie. Dobra, kliknę łapeczkę, klikajcie łapeczki w górę, ja to odbiorę. Kto kliknie łapeczkę, to teraz odbiorę telefon. Yy, gdzie jestem na Brookhaven w nocy. O, uwaga, uwaga, klikajcie teraz i... Halo? Kto dzwoni?
Labu, labu, labubu, cześć Smajluś.
Eee, jaki labubu?
To ja, twój przyjaciel Labubu.
Ja przyszedłem... Ale ja tylko przyszedłem na zakupy. Proszę mnie nie straszyć. To nie są jakieś żarty.
Smajluś, będziesz mój, zabiorę cię. <laughs>
Będziesz mój? Zabiorę cię? Ha, nawet nie wiesz, gdzie mieszkam. Nie przyjdziesz do mnie.
Smajluś, ty jesteś na Brookhaven pod sklepem.
Co?
Widzę cię.
Ej, zaraz, zaraz, skąd on wie, labubu, że jestem przy sklepie? Dobra, a czekaj, czekaj, mam jedno pytanie. Gdzie ja mieszkam w prawdziwym życiu? Bo wiesz, gdzie jestem w grze, a gdzie jestem teraz?
Jesteś w Gdańsku, Smajluś. Ja wiem, gdzie mieszkasz.
Co? Ej, zaraz, zaraz! Wiesz, ej, ona z... Co? Zgadła ta postać, że jestem w Gdańsku. O, o, dobra, ona wie, gdzie mieszkam. Jak to z...
Ja nie zgadłem, ja to wiem, Smajluś. Ja cię widzę.
O, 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 o. Dobra, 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 okej, a yy, w jakim bloku, jaki kolor bloku ma mój, yy, w którym mieszkam? Jaki kolor bloku?
Taki biały blok i trochę szary.
Co jest? Ej, ona zgadła, ona wie, gdzie mieszkam. Ej, serio, skąd ty wiesz, gdzie ja mieszkam w prawdziwym życiu?
Nawet wiem, które okno to jest twoje i twój balkon.
O nie, mam nadzieję, że labubu do mnie nie przyjdzie w prawdziwym życiu. Oglądajcie do samego końca. Lepiej sobie wezmę poduszkę, żeby ją sobie przytulić. Ciekawe, co będzie dalej. Oglądajcie i wpadajcie na mój sklep po fajne poduszki. Shiba! Poduszka czeka na was. Fajna, mięciutka, taka duża jest z kością. Zobaczcie, tu jest Shiba, tu jest koszulka moja, jak w grze widzicie. Wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie smajso kropka p l. Na was czekają rzeczy i nawet słuchawki Patty wleciały. Nie wiem, czy kojarzycie, Patty nagrywa i ma swoje słuchawki, też są na moim sklepie. No, dla dziewczyn też się coś znajdzie. Dobra, a teraz idę na zakupy. Rozłączam się i robię zakupy. Potrzebuję coś do domu, żeby zjeść. Wezmę sobie może, o, babkę sobie wezmę taką fajną, wezmę sobie kolę, wezmę sobie do picia, okej, to sobie wezmę, wodę sobie wezmę. Mm, dobra, okej. Wezmę sobie pizzę. A co jeszcze mogę tutaj? Wezmę sobie to, okej, mleko.
Majluś.
Zaraz, zaraz, coś ja słyszałem? Ej.
Majluś.
Majluś!
Kto do mnie gada? Halo, jest tu ktoś?
Majluś, hej, robimy sobie zakupy razem?
Co? Zakupy? Ale tu nikogo nie widzę.
<laughs> Jestem tu za półką.
Co jest? Ej, dobra, nie wiem, albo mi się to śni, może ja śpię. Może ja powinien mi spać, czekaj. Może wiecie co? Ja sobie tutaj... Ugh, pójdę, pójdę spać. <laughs> Patrzcie, leżę. <laughs> Albo sobie usiednę, albo nie. To są jakieś żarty. <laughs> To są jakieś żarty. <laughs>
Majluś, chodź do kasy, trzeba zapłacić za zakupy.
Co? Zapłacić? A właśnie tak, zapłacić muszę. Zapłacić za zakupy. Okej, właśnie, wziąłem babkę, wziąłem se kolę, wziąłem se to, wziąłem to. Okej, dobra. Okej, idę zapłacić, już idę. Idę, mam pieniążki, tutaj wyciągnę.
Zapraszam do kasy kolejną osobę.
Dzień dobry.
Cześć, Majluś, w końcu się widzimy.
Eee... Zaraz, zaraz! Ej, czemu sprzedawca to jest labubu?
<laughs> Bo ja jestem wszędzie tam, gdzie ty.
O nie, nie będę tego płacił! Biorę i uciekam, nic nie zapłacę! Aaaa, szybko, szybko uciekam! O nie, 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 nic nie zapłacę!
Zapłać mi, dawaj kasę!
Jesteś złym labubu, nie zapłacę ci ani grosza! Muszę gdzieś się schować. E, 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 może tutaj, czekaj, wejdę tam, wezmę do motelu, pójdę i szybko wynajmę i tam zamknę drzwi. Oj, to będzie dobre, trzysta I Q. Okej, idę szybko, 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 muszę zrobić tutaj domek. O, tu jest basen, dawno tu nie byłem. Wakant, dobra, biorę domek, szybko, zrób apartament, dobra. Teraz robię, patrzcie, mam pokój! Jest, okej, szybko teraz zamknę, pum! I teraz nie może wejść, kłódka zamknięta! Ha, ha, labubu nie wejdzie.
Majluś, widzę cię. O, jaki masz piękny domek, ale w prawdziwym życiu masz ładniejszy.
Ha, ha. Nic nie wejdziesz, nic nie wejdziesz, ha, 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 ha.
A zaraz to rozwalę i wejdę do ciebie.
O nie, sikierę jeszcze? O nie, sikierę jeszcze, dobra, ale nie wejdzie, nie wejdzie. Tutaj się skryję, jestem w toalecie, wow, ale piękne mieszkanie. Mamy garderobę, mam toaletę, mam wannę. O, tu sobie mogę zamieszkać, ha, ale dalej nic tu nie ma. O nie, czekaj, mam safe. Wezmę safe, dobra, kasę wezmę, okej, przyda się kasa, dobra. Okej, może coś w telewizji leci. W telewizji coś jest, czy nie? Halo, jest tu, o nie, tu są jakieś szopy. Ej, szopa, zostaw łapkę w górę. <laughs> Kliknijcie łapeczkę, widzowie, i subika. A coś tu będzie jeszcze? O, zaraz, zaraz, co tu się stało? Ktoś tu został złapany. O nie, o nie, tu są złodzieje na Brookhaven. O nie, najgorzej. Dobra, labubu poszło, okej, nie ma labubu. A teraz mogę stąd uciec, skoro nie ma labubu, to może teraz pójdę. Okej, otwieram. Okej, szybko, szybko, uciekamy, czekaj. Będę się skradał, będę się skradał. Czekaj, gdzie jest ukryj, ukryj, ukryj. Gdzie jest się ukryj? Jest tutaj, dobra, jest, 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 jest. Okej, patrzcie, idę ukryj. <laughs> Szybko, szybko uciekamy powoli, ostrożnie, pomalutku. Uciekniemy sobie.
Majluś, gdzie jesteś? Chodź tu do mnie, czekam na ciebie.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Szybko, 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 szybko.
Tu się schowam, tu się schowam. Do góry, do góry, do góry. O, patrzcie, wszedłem. Yo, ej, trzysta I Q, wszedłem na to. O, elegancko, dobra, jestem wysoko u góry. Okej, dobra, jestem tutaj, może polecę samolotem, może, może ucieknę samolotem. Tu lata samolot na Brookhaven. Może chodźmy tam, czekaj, tutaj przeskoczę. Hops. Dobra, dobra, patrzcie, patrzcie na to. Po, po dachach skaczę. Hops. Czekaj. Jestem. <laughs> Udało się. Normalnie jak Tarzan. Eo, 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 eo.
Majluś, widzę cię! O!
O nie, jak to?
Cześć!
A, labubu!
Hej, Smajluś, chodź tu do mnie!
E, w nogi! Szybko, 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 samolot, samolot! Czemu nie mogę wejść? Czekaj, czekaj, szybko tutaj, dobra, tutaj, tutaj, tędy, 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 tędy. Szybko samolotem ucieknę.
Majluś, chodź do mnie!
Dawaj, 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 board plane, okej, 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 tutaj, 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 tutaj. Dobra, jestem, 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 szybko, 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 lecimy, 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 lecimy. Kokpit, kokpit, autopilot, ja to przejmuję stery, przejmuję stery, manual. Dobra, uwaga, uwaga, lecimy, jedziemy. O nie, alarm! Co się stało? O, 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 alarm, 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 a, labubu tu jest, zostaw mnie!
Majluś, gdzie lecimy?
O nie, nawet labubu, nawet tutaj jesteś w samolocie! Nie leć ze mną!
Polecimy sobie, gdzie mnie zabierzesz, a ja sobie usiądę wygodnie.
Nie, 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 nie! Wyskakuję stąd! Lecę! Woohoo, wyskoczyłem! Haha, ale fajnie, patrzcie, mam spadochron! Dobra, muszę gdzieś się schować. E, gdzie się schować? Może lecę tutaj, czekaj, polecę tu lekko w prawo. Okej, w tym kierunku. Do basenu skoczę, uwaga. I puu, lecę do basenu! Pum, biorę, jestem w basenie. O, zrobiło się jasno, jest widno! Dobra, ale czekaj. O nie! Labubu też leci! Co jest? Leci na spadochronie? Serio? Przecież zabawki nie latają!
Majluś, zaraz będę u ciebie!
O nie! Patrzcie, leci na spadochronie, jest coraz bliżej! O, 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 o! A, szybko w nogi! Teraz zrobiło się jasno, jest słońce, ale gdzie mam się ukryć? O nie, gdzie mam się ukryć? Dobra, dom, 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 muszę zrobić dom. Szybko, wakant, dom, dom, dom. No nie, nie mogę zrobić domu, posiadam dom. Co? Posiadam dom, jak go usunąć? O nie, nie wiem jak usunąć dom. Już jakiś posiadam, a to przez to mieszkanie. O nie, nie mogę zrobić domu. O, tylko można mieć jeden na Brookhaven? Ej, właśnie, ile można mieć domów, widzowie? Ej, myślałem, że można mieć dwa. Dobra, kto się zna, napiszcie w komentarzu teraz, ile można zrobić domów. Można mieć dwa, trzy albo jeden. Piszcie, jestem ciekawy, może ktoś z was wie. Dobra, ale niestety, <laughs> ha, nie mogę zrobić. Dobra, idę, idę.
Majluś, chodź tutaj, widzę cię.
Schowam się. Tutaj na rowerze wezmę czterdzieści pięć prędkości. Siu, podskakuję! Szybko przejadę, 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 przejadę. Dobra, tutaj, okej. Mam pomysł, mam pomysł. Wiem, co zrobię. Wejdę na tą wysoką górę tam. Czekaj, jadę tutaj rowerem do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Tam, gdzie słońce jeszcze jest, bo zachodzi. Muszę uważać, dobra. Do góry zasuwam. Ziu.
Wysoko, tak jestem, wow, żebym tu nie spadł. <gasps> Jestem w dziurze. Ol wielkiej. Czekaj, wejdę tam. Dobra, jadę tutaj. Labubu mnie nie dosięgnie, jestem zbyt wysoko, żeby tutaj było labubu. Dobra, teraz tutaj szybko. Dobra, teraz zasuwam, ale tu są góry, jakie wysokie. O, i tu widać całe miasto z góry. Jo, jestem, patrzcie! Wow, i tu jest dron nawet. Ej, co jest, latam dronem? Ała! Co to było? Dronem tu można latać? Dobra, ej, widzimy całe miasto z góry. Wow. Ale tu ładnie. <gasps> Pierwszy raz tu byłem, chyba, chyba nie byłem wcześniej tutaj. O, o, słońce zachodzi. Co jest? Ej, przed chwilą było widno, już zachodzi. Ten czas tak szybko leci. Ej, co jest, labubu? Jak to możliwe, że tutaj wszedłeś?
Chodź tu do mnie, zrobię wszystko, żeby cię złapać.
Nie, zostaw mnie! Uciekam! O, szybko, ratuję! O nie, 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 ty też. Tam nie, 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 nie. Teraz szybko, szybko, lecę tutaj, lecę tutaj. Dobra, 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 jestem, okej. Lecę na dronie. Tylko labubu też leci, co jest?
Lecę za tobą, Smajluś!
O nie, labubu też leci! O, o, o. Jak to możliwe? A ściga mnie na dronie! Co jest grane?
Chodź tu, Smajluś, chodź do mnie!
Eee, szybko, szybko do góry, dronie, leć do góry! A, o nie, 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 labubu mnie ściga na dronie! Serio?
Nie uciekniesz ode mnie!
O nie, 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 nie! Muszę gdzieś wylądować i robi się noc znowu. Ej, przed chwilą był dzień. I robi się noc. Dobra, muszę gdzieś uciec. Czekaj, spadnę tutaj może. Skaczę! Huu! Szybko, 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 szybko do góry. Okej, jestem. Okej, może mnie zobaczy tutaj. Dobra, tutaj będę się ukrywał.
I lecę w dół!
Ale teraz mam skrytkę, jestem pod ziemią, zobaczcie, tu mnie nie widać, bo jest ziemia na cmentarzu i mnie nie zobaczy. Haha. Idzie. O, o, słyszę coś. Czekaj, czekaj.
Smajluś, gdzie jesteś? Chodź tu do mnie, na pewno gdzieś tutaj się ukryłeś.
O nie. O, o, dobra, mam nadzieję, że nie wejdzie. Jestem na cmentarzu, okej. Labubu chodzi blisko, ale mnie nie widzi. Czekaj, uwaga, wchodzi do środka. Dobra, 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 jestem w środku. Patrz, chodzi koło mnie.
Smajluś, jesteś gdzieś tutaj?
<laughs> Chodzi tu z boku, nie może.
Chodź tu do mnie, nie chowaj się już!
<laughs> Przeszły, przeszedł koło mnie. Patrz, biegnie.
Smajluś, wychodź do mnie!
<laughs> Dobra, ej, tutaj będę, tutaj zamieszkam, tutaj zamieszkam. Tu, co? Co to było? A, tu jakieś duchy żyją! A, w nogi! Tam jakiś duch był, tam jakiś... O nie, jeszcze...
Smajluś!
O nie, jeszcze ty! Dobra, nie, no tam to lepiej nie.
Chodź tu do mnie!
He, he. Dobra, gdzie się schować? Może do szkoły, może w szkole, ale czekaj. Nie, są wakacje, do szkoły nie mogę iść. Przecież są wakacje. Nie, do szkoły nie idę. A, uciekam od szkoły, nawet nie będę się chronił. <laughs> Dobra, czekaj, może tu wejdę na Brookhaven, może tutaj. Brookhaven! A, szybko do góry, do góry, do góry. Ja muszę coś zrobić, czekaj. Wiem, mam pomysł, mam pomysł. Mogę to pokolorować? O, tu jest. Ha, Brookhaven, patrzcie. Dobra, musimy jechać na policję. Muszę e, powstrzymać labubu albo uwięzić. Dobra, mam pomysł. Szybko, na policję!
Szybko, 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 szybko na policję, na policję, na policję. Teraz mam pewien pomysł. Teraz tutaj, okej, teraz z tej strony. Dobra. Teraz tutaj podjedźmy, szybko na policję. Tam jest broń.
Smajluś, chodź tu do mnie!
Nie, nie dopadniesz mnie! Ej, co to jest w ogóle? Co tu się pojawiło? Jakiś karnawał? Co to będzie? Brookhaven, co to jest? O, co to jest? Ej, co to be... Co to jest? Jakiś summer car carnival? Karniwal jaki? Ej, co to, co to jest? Co to jest? Ej, co tu się dzieje w ogóle? Dobra. <laughs> Idę dalej, idę dalej, nie wiem, o co chodzi. Idę teraz tutaj z tej strony, teraz tu, dobra, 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 teraz ten. Okej, wezmę broń.
Widzę cię!
A szybko, szybko biorę broń, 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 biorę broń, dobra. Stój, powiedziałem! Wymierzam, wymierzam, wymierzam. A masz! Dobra, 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 szybko, szybko, idę teraz tutaj. Ej, zrobię...
A, Smajluś, nie pokonasz mnie!
Zrobię pułapkę! Zrobię pułapkę tutaj z propsów wezmę i klatkę i ją uwiężę. Czekaj, czekaj, czekaj. Eee, to labubu. Uuu, zrobię więzienie. Czekajcie, czekajcie, mam pomysł. Labubu, tu jestem! Tu jestem, labubu! Tutaj, tutaj!
Widzę cię, Smajluś, chodź tutaj!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A masz! Zamknąłem cię!
A, nie mogę wyjść stąd!
Haha! Haha! Zamknięty, zamknięty, zamknięty! Za kratkami!
O, Smajluś, ja to rozwalę i wyjdę do ciebie!
Jest! Zamknąłem labubu! Patrzcie, jest za kratami! Ale się udało, teraz nie możesz wyjść.
Smajl, chodź tu do mnie! Muszę stąd wyjść!
To są kraty ze stali! Nie przebijesz tego sikierą, bo to jest mocne. Haha! Labubu, nic mi nie zrobisz.
Mam dość już!
Ha, ale się wkurza, ale się wkurza, ale się wkurza. Ha, ha, ha. Jestem wolny, jestem wolny. Uhu, dobra, idę do domu.
Smile!
E, co, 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 co chcesz?
Smile! Wejdę do twojego prawdziwego życia!
Co, do prawdziwego życia chcesz? We... Zaraz, zaraz, czekaj, czekaj. Co ty mówisz? Co ty, co ty powiedziałeś?
Przyjdę do ciebie w prawdziwym życiu!
W prawdziwym życiu?
Odwiedzę cię, to jeszcze nie koniec!
Nie, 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 nie przychodź do mojego prawdziwego życia, nie, bo dostaniesz z mojej poduszki, z szyby cię walę.
Nie boję się ciebie!
Eee, zaraz, zaraz. Kto to puka? Słyszałem, jak ktoś puka. Labubu? Czy to ty jesteś?
To ja już jestem u ciebie!
Ej, słyszę, jak ktoś normalnie puka. Ej, słyszę, jak ktoś puka. Zaraz, zaraz. Labubu wszedł do prawdziwego życia?
Otwórz mi, Smajluś!
Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Nie, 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 teraz słuchajcie. Czekajcie, czekajcie, stop. Słyszę, jak ktoś puka. Ej, idę to sprawdzić. Zaraz, biorę telefon. Wezmę telefon teraz. Będę nagrywał w prawdziwym życiu. Uwaga, biorę telefon. Słyszę, jak ktoś puka. Nie wiem, kto to. Czy to może być labubu? Nie, pewnie. Dobra, idę to sprawdzić. Biorę telefon, biorę poduszkę i zobaczę, kto do mnie puka. Dobra, idę.
Dobra, wychodzę z pokoju, idziemy sprawdzić, kto tam puka za tymi drzwiami tutaj. Wziąłem wielką poduszkę Shiby, zobaczcie, ona jest taka długa, taka duża, jak go walę z tej kości, gdy ten labubu może tu przyjść. Ale ktoś tam puka w te drzwi, jak mocno nawala. Halo? Kto tam jest? Ach, zaraz dostaniesz z poduszki! W takiej wielkiej, patrzcie, ona jest serio długa. Taka fajna poduszka jest na moim sklepie. Wpadajcie, link w opisie smajso kropka p l. Zapraszam, fajna poduszka, zobaczcie. Shiba se leży na kości. I wy też możecie się położyć. Ona jest delikatna taka. Dobra, idziemy. Kto tam puka? Halo? Kto tutaj jest? Otworzyć czy nie? Ktoś puka do tych drzwi, jak nawala. Ale kto to? Czy otwierać czy nie? Eee, dobra, jednak nie, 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 czekaj, czekaj, zobaczmy tutaj. Kto tam jest? Uwaga, uwaga. Halo? Kto przyszedł do mnie? Kto tam jest?